Kto chce, niech wierzy. Kto chce, nie musi. Wiedźmiński czas właśnie powrócił. Łączmy się, wiedźmy, w krąg piękny i cały. Świętujmy, tańczmy, radujmy się. Niech świat patrzy cały. Kochani moi, jestem bardzo wdzięczna sobie za to, że postanowiłam właśnie w XXI wieku być tutaj, na ziemi, ponieważ kiedyś wiedźmy były palone, przeżywały dramaty i myślano, że kiedy spalą ich ciała, to pozbędą się ich raz na zawsze. A otóż cała magia polega na tym, że dusza jest wieczna. I to jest ten moment, gdzie my, kochane, powracamy w swojej mocy, pełni i pięknie magię zasiewamy. Wszystkiego dobrego, drogie wiedźmy. Łączmy się i nieśmy miłość dla tego świata.